Przed nami dość niespokojny tydzień, dlatego że we wtorek czeka nas nów księżyca oraz całkowite zaćmienie słońca i dodatkowo jeszcze planeta Mars opuści znak Raka i wkroczy do Lwa. Wszystkim dwunastu znakom zodiaku może to przywieść, przynieść pewne zmiany oraz znacząco wpłynąć na ich samopoczucie. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu mogą być niespokojne. Do wtorku radziłabym nie podejmować żadnych trudnych decyzji, dlatego że zwłaszcza baranom zaćmienie może przynieść dużą rewolucję w sprawach osobistych i w sprawach zawodowych. Musicie uważać, żeby nie obrazić się na jakąś ważną osobę albo nie zrazić jej do siebie. Dlatego komunikacja to jest to, co dla baranów jest najważniejsze i dyplomacja to też jest to, czego wasz znak zodiaku nie chce się czasami chwytać, ale w tym tygodniu takie bezpośrednie wyrażanie tego, co byście chcieli do wtorku może no, nie skończyć się dla was dobrze. Więc jeżeli są konflikty i problemy, to barany powinny położyć uszka po sobie i spokojnie doczekać do środy, kiedy będą miały o wiele więcej energii i o wiele też jaśniej będą widziały różne sprawy. A stanie się tak dlatego, ponieważ Mars, który jest waszym planetarnym władcą, we wtorek opuści nieżyczliwy mu znak, laka, znak raka i znajdzie się w lwie. Dzięki temu barany będą czuły się o wiele silniejsze, o wiele bardziej pewne siebie i łatwiej będzie wam wziąć różne trudne sprawy w swoje ręce. Więc jeżeli jesteście baranami i coś ważnego planujecie, to ta końcówka tygodnia będzie o wiele lepsza, a zwłaszcza bardzo dobra dla baranów będzie, będzie sam czwartek i piątek, kiedy księżyc znajdzie się w pomyślnym układzie do waszego znaku zodiaku. Nie muszą się tak bardzo martwić o wszystko lwy, ale lwy powinny zadbać o swoje bezpieczeństwo i zdrowie. Wam zaćmienie nie będzie tak mocno zagrażać, ale Mars, ognista, niespokojna planeta, we wtorek wkroczy do waszego znaku zodiaku i sprawi, że lwy postanowią natychmiast uporać się z tym wszystkim, z czym nie dawały sobie rady przez ostatnie tygodnie, a nawet miesiące. Mars to jest bardzo buntownicza, bardzo wojownicza energia i zwłaszcza ci, którzy urodzili się na samym początku znaku raka, no muszą uważać, żeby w swoich żądaniach, planach i aspiracjach nie posunąć się trochę za daleko, bo jak weźmiecie na siebie za dużo obowiązków, to pod koniec tygodnia padniecie bez sił, a przecież nie o to chodzi. Więc lwom przyda się trochę planowania, trochę ostrożności. W czwartek i piątek księżyc znajdzie się w znaku zodiaku lwa i ci, którzy urodzili się pod znakiem lwa, poczują, że mają więcej wsparcia, że więcej osób je lubi. Będzie to też dobry moment, żeby po prostu poprosić innych o pomoc, jeżeli tego potrzebujecie. Strzelce nie będą się wcale martwić ani zaćmieniem, ani Marsem w znaku lwa, dlatego że im to wszystko będzie sprzyjać. To jest dobry tydzień, żeby zarabiać pieniądze, żeby troszczyć się o różne zawodowe sprawy, a jeżeli jesteście na wakacjach, to negocjujcie ceny, szukajcie różnych korzystnych okazji, wybierajcie się na wycieczki.
Też te strzelce, które ostatnio się nie ruszały, czuły się strasznie rozleniwione, na nic nie miały ochoty, od wtorku będą miały olbrzymi przypływ sił, dlatego że Mars w trygonie pomoże Wam się częściej ruszać, namówi Was na sport, na dalekie wycieczki, więc dla strzelców idealnie wakacyjny tydzień. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą w całkiem niezłych humorach, aczkolwiek byki mogą się trochę złościć na swoją rodzinę. Od wtorku Mars, który znajdzie się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, pomoże nie tylko w szybkich zakupach, ale też różnych ważnych decyzjach, które dotyczą domu. Czyli te byki, które nie wyjechały jeszcze na wakacje, postanowią natychmiast przemeblować salon, kupić nowe zasłony, a te, które są na wakacjach, również będą zajęte przemeblowywaniem pokoju hotelowego albo ustawianiem rodzinie planu wedle zupełnie nowych zasad. Ostrożnie, to może sprawić, że trochę będzie więcej konfliktów i nieporozumień, więc radzę bykom, których, których nikt nie wspiera w ich planach, żeby wybrały się same tam, gdzie chcą, a nie oglądały się na innych. W ten sposób będzie Wam o wiele łatwiej. Weekend za to dla byków bardzo przyjemny. Księżyc w trygonie do Waszego znaku zodiaku wszystko uprości, ułatwi i okaże się, że po prostu jest w Waszym życiu weselej i wreszcie, jeżeli jesteście bykami, będziecie mogli trochę odpocząć. Panny w tym tygodniu będą skoncentrowane na różnych ważnych sprawach, ale też będą miały dosyć zajmowania się problemami innych ludzi. Bardzo dobry tydzień, żeby trochę odpocząć, zająć się rozwojem duchowym, e, bardziej skoncentrować się na swoim hobby, a mniej na tym wszystkim, czego inne osoby od Was chcą. Dla Was to zaćmienie i Mars też w znaku lwa nie jest bardzo groźny, ale jeżeli pracujecie w jakichś miejscach, gdzie jest bardzo dużo ludzi, to trochę bardziej uważajcie na plotki i różne tajne koalicje, które gdzieś tam za waszymi plecami mogą się szykować. Lepiej jest wychodzić na przerwę ze wszystkimi, komunikować się, a nawet tych plotek słuchać, bo może być w nich ziarenko prawdy. Weekend za to dla panien bardzo dobry na regenerację sił. Księżyc w waszym znaku zodiaku sprzyja aktywnemu, ale jednak odpoczynkowi, więc postarajcie się w weekend o siebie trochę bardziej zadbać. Koziorożce mogą być w tym tygodniu bardzo niespokojne. Zaćmienie znajdzie się naprzeciwko waszego znaku zodiaku, a to oznacza, że różni ludzie wokół was mogą mieć swoje własne interesy i niekoniecznie dzielić się z wami wszystkimi informacjami. Więc bądźcie bardzo czujni. Jeżeli podpisujecie różne ważne umowy, czytajcie je dwa razy, bo możecie być po prostu zależni od tego, co inne osoby zdecydują, a koziorożce tego bardzo nie lubią. Jeżeli chcecie walczyć o wolność, to dopiero pod koniec tygodnia, kiedy wpływ zaćmienia osłabnie i jaśniej zobaczycie różne trudne sprawy. W miłości też radziłabym koziorożcom nie podejmować jakichś radykalnych decyzji o rozstaniu albo o ucieczce na drugi koniec świata, dlatego że w weekend księżyc, który znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku, wszystko ułatwi, uprości i też te różne sprawy z początku tygodnia zobaczycie w zupełnie innym świetle.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, nie będą się za bardzo przejmować żadnymi trudnościami, będą ponad przyziemne kłopoty, zwłaszcza bliźnięta. Przez wasz znak zodiaku nadal przechodzi Wenus. To jest idealny czas, żeby się bawić, odpoczywać, szukać miłości. A od wtorku Mars, który znajdzie się w sekstylu, zmotywuje Was do podróży, do wycieczek. Więc jedynym Waszym problemem w tym tygodniu może być to, że jeszcze nie wyjechaliście na wakacje i musicie siedzieć w domu albo w biurze. A jeżeli już wyjechaliście na wakacje, no to problemem może być tylko to, jak jeszcze więcej zobaczyć, czyli w zwiedzaniu bliźnięta wykonają w tym tygodniu trzysta procent normy. W dobrych humorach będą także wagi i wodniki. Wagom mocno sprzyja szczęście do ludzi, ale uważajcie, dlatego że to wtorkowe zaćmienie może sprawić, że będziecie chcieli zarządzać wszystkimi wokół, decydować w imieniu innych osób. Lepiej tego nie robić. Niech różne problemy i konflikty rozstrzygną się poza waszymi plecami, nie ma sensu się angażować w nic na siłę. Jeżeli was gdzieś nie chcą, to zabieracie torebkę, wychodzicie zająć się swoimi sprawami. Za to weekend dla wag to jest taki czas odpoczynku, wyciszenia się, zajęcia się swoim zdrowiem. Czasami nawet wagi nie mają ochoty na gwarne imprezy i po prostu muszą trochę odpocząć. Wodniki będą w bardzo dobrych humorach, ale może być wokół nich dużo różnych sprzecznych wiadomości, koalicji towarzyskich, problemów cudzych również do rozstrzygnięcia i wodniki mogą poczuć, że trochę się w tym wszystkim gubią. Od środy Mars, który będzie mocno oddziaływać na wasz znak zodiaku, już praktycznie od wtorku, ale ta środa jest jakby dla wodników dosyć istotna, dlatego że Mars, który znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że jeżeli będziecie mieli kogoś dosyć, to bez problemu mu o tym powiecie. To jest taki moment, w którym z różnych układów, które są dla was niewygodne, będzie można się bardzo szybko wydobyć. Ale Mars w opozycji radzi także nie słuchać ludzi, którzy namawiają was do jakichś wspólnych, niekorzystnych interesów. Działajcie sami, według swojego planu i swojego rytmu, a o wiele na tym lepiej wyjdziecie. I znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, które w tym tygodniu będą mocno podekscytowane tym, co dzieje się wokół nich. Raki szczególnie radzę uważać. We wtorek i środę księżyc w waszym znaku zodiaku, dodatkowo nów, dodatkowo to zaćmienie słońca spowoduje, że raki mogą być trochę przesadnie zaangażowane w cudze sprawy, mogą za mocno reagować na wydarzenia, mogą być obrażalskie, w związku z czym wielki dystans, jeżeli jesteście rakami, w te dni tygodnia radzę przyjąć. We wtorek zwłaszcza medytujecie, jesteście kwiatem lotosu na, ta- na tafli wody. Nie denerwujecie się niczym na zapas, nie rzucacie papierami w pracy, spokojnie wszystko się wyjaśni. Od środy o wiele spokojniej, ponieważ Mars opuści wasz znak zodiaku, więc nie będziecie tak nerwowi, a pozostanie w nim słońce i w związku z czym no łatwiej będzie Wam sytuację opanować. Koniec tygodnia za to dla raków już wypoczynkowy, już rozrywkowy. Tak w sobotę i w niedzielę za sprawą sekstylu księżyca poczujecie, że wreszcie możecie trochę odpocząć i zająć się swoimi sprawami i trochę wreszcie zacząć korzystać z wakacji.
Skorpiony i ryby za to nie będą tak zdenerwowane i nerwowe. Skorpiony poczują przypływ sił. Mars w znaku lwa doda im odwagi, żeby zabrać się za różne zawodowe sprawy, a jeżeli jesteście już na wakacjach, no to nawet na leżaczku będziecie planować różne zawodowe i ważne posunięcia. Mars Was mocno zaktywizuje, pozwoli mocno, twardo stanąć na nogi, opanować to, z czym nie dawaliście sobie problemu przez kolejne miesiące, więc i dla Was idą bardzo dobre dni. No i takie powodzenie do ludzi, miłe imprezy dla skorpionów. To jest oczywiście weekend, też bardzo dużo skorzystacie, warto będzie ruszyć się z domu. Ryby za to nie muszą się niczym w tym tygodniu martwić, rybom planety będą sprzyjać, zaćmienie słońca może we wtorek przynieść wyjaśnienie różnych tajemnic, ale też może sprawić, że ryby postanowią kogoś poznać albo czegoś się nauczyć. Więc dobry tydzień, żeby wychodzić do ludzi. Co prawda będzie trochę przeciwdziałać temu Wenus, która jest w kwadraturze do waszego znaku zodiaku i sprawia, że najprzyjemniej wam we własnym salonie, ale jednak zachęcam do ruszenia się, przyjęcia różnych zaproszeń, zawierania nowych znajomości. Zwłaszcza weekend może być ciekawy, bo Księżyc w opozycji do waszego znaku zodiaku z pewnością postawi na waszej drodze kogoś, kto zainspiruje was do zmiany planów na jeszcze bardziej wakacyjne i jeszcze bardziej rozrywkowe. Dziękuję, życzę wszystkim udanego tygodnia, nie bójcie się tego zaćmienia, trzeba po prostu być wtedy rozsądnym i nie dać się wpuścić w żadne maliny. A do obejrzenia zapraszam też filmików, w którym Iza Podlaska wyjaśni, co będzie działo się w poszczególne dni tygodnia. Do zobaczenia!
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!